Cześć, z tej strony Codziennie Lepszy, to jest kolejny odcinek Daily Vloga. Dzisiaj zajmiemy się takim tematem jak nieuczciwa przewaga. Na początek proste założenie, myślę, że już dla Ciebie dość logiczne. Świat nie jest i nigdy nie był i nigdy nie będzie sprawiedliwy. Nie ma czegoś takiego jak sprawiedliwość w realnym życiu. Możemy oczekiwać sprawiedliwości, możemy oczekiwać, że ktoś zachowa się w porządku wobec nas tylko dlatego, że my zachowujemy się w porządku wobec niego, że dając powinniśmy coś otrzymać, że wykazując jakieś zaangażowanie powinno nam się zwrócić, że karma wraca i tak dalej. Prawda jest taka, że to są nasze założenia i pobożne życzenia, a generalnie świat nie jest, nie był i nie będzie sprawiedliwy. Nie ma wcale jakichś reguł i praw fizyki, które sprawiają, że jak coś zrobisz, to nagle na pewno otrzymasz coś innego. Nie jest też tak, że wszyscy, którzy wkładają ten sam wysiłek i robią to samo, otrzymują te same wyniki. I teraz wiedząc to, że nie ma sprawiedliwości na świecie, no to możemy zrobić dwie rzeczy. Albo się nad tym użalać i płakać, jak to jest źle, jak to jest nie tak, jak być powinno i czemu tak jest i w ogóle. Robić taką całą historię wokół tego i pójść w stronę zamartwiania się. No albo po prostu przyjąć to jako fakt taki niezaprzeczalny jak grawitacja. No po prostu istnieje grawitacja. Jak wyskoczę z drugiego piętra, to uderzę o ziemię i sobie coś zrobię, więc po prostu mogę to wziąć pod uwagę i po prostu tego nie robić, nie? Tak samo tutaj mogę wziąć pod uwagę, że świat jest niesprawiedliwy, przyjąć to do wiadomości i działać mając na uwadze tę zasadę. Tak jak mam inną zasadę na uwadze, że na przykład jak podgrzeję wodę do 100 stopni Celsjusza, to zacznie się gotować, nie? Dokładnie tak samo. I teraz, po co mi zaakceptowanie tej reguły? No bo pierwsze, jak zaakceptuję tę regułę, no to przestaję mieć nierealistyczne oczekiwania, zaczynam bardziej polegać na sobie niż na tym, że świat ma mi coś dać, a to jest bardzo zdrowe podejście, bo oddaje nam kontrolę. Podejście takie na zasadzie, że jest jakaś sprawiedliwość i że coś być powinno jakieś, odbiera mi kontrolę, bo liczę na cud, liczę na jakąś tam przychylność z zewnątrz. Kiedy nie liczę na to, to polegam na sobie i na swoich działaniach. To jest bardzo zdrowe i to jest podejście, które daje Ci ogromną kontrolę, bo kontrolę nad swoim działaniem masz zawsze, a kontrolę nad światem zewnętrznym praktycznie nie masz nigdy. Więc choćby to jest pierwszy powód. Ale drugi powód to jest kwestia taka, że możemy odwrócić to na swoją korzyść. Skoro wiemy, że świat jest niesprawiedliwy, że życie jest niesprawiedliwe i że nigdy nie jest tak, że wszyscy będą mieć porówno, że wszyscy mają te same szanse, że wszyscy osiągają te same wyniki, no to znaczy, że ktoś gdzieś ma szanse większe w czymś ode mnie, ale ktoś gdzieś też ma szanse w czymś mniejsze ode mnie. To znaczy, że teraz mogę znaleźć taką niszę lub taki sposób działania, w którym to ja będę tym, który ma więcej szans niż inni, nie? Czyli mogę znaleźć swój rodzaj nieuczciwej przewagi, bo nie ma czegoś takiego też jak Jakby to powiedzieć, że ktoś jest gorszy we wszystkim. Jeżeli ktoś jest gorszy od ciebie w czymś, to jest prawdopodobnie lepszy w czymś innym. Taka jest prawda. Jeżeli mamy kogoś, kto na przykład trenuje na siłowni i jest ktoś inny, kto ma lepsze predyspozycje, lepszą genetykę, to prawdopodobnie w czymś innym będzie gorszy. Być może w kwestiach zawodowych będzie gorszy, być może w kwestiach, nie wiem, matematycznych będzie gorszy, obojętnie. Kwestia jest taka, że ta osoba jest w czymś lepsza, a równocześnie może być w czymś gorsza od ciebie. Nie ma ludzi takich omnipotencjalnych, którzy są dobrzy we wszystkim i lepsi od ciebie we wszystkim. Ktoś może być w wielu kontekstach lepszy od ciebie, ale prawdopodobnie jest przynajmniej jeden kontekst, w którym ta osoba będzie od ciebie znacznie gorsza. I twoim zadaniem jest znaleźć po prostu takie miejsca, w których ty jesteś lepszy od innych, w których ty masz predyspozycje lepsze. Mówi się dużo, że ciężka praca wygrywa z talentem i to jest prawda. Talent, który nie wykona ciężkiej pracy, o ile w ogóle przyjmiemy takie założenia jak talent, ale powiedzmy talent, który nie wykona ciężkiej pracy, no niestety przegra z kimś, kto nie ma talentu, a wykona ciężką pracę. No i możemy się spierać, czy jest coś takiego jak talent, czy są predyspozycje różne i tak dalej. No ale wyobraź sobie koszykarza, który ma 1,50 m. No niestety ta osoba może osiągnąć jakieś wyniki w sporcie, jakim jest koszykówka, czy w takim sporcie, jakim jest siatkówka, ale nie oszukujmy się, ktoś, kto ma 2 metry wzrostu, ma znacznie lepsze predyspozycje do tego, żeby osiągnąć w tym sporcie te same wyniki mniejszym wysiłkiem. Po prostu. I takie jest życie. Witamy w realnym świecie. Tak samo możesz chcieć być specjalistą od strzyżenia psów. Jeśli mieszkasz w Nowym Jorku, to prawdopodobnie twoje szanse na to, że osiągniesz sukces i zarobisz kupę kasy w tym zawodzie, są zajebiście większe niż kogoś, kto mieszka w gównianej wiosce w Indiach. Witamy w życiu. Tak po prostu jest. Co nie znaczy, że ten chłopak z wioski w Indiach nie może zostać groomerem, <laughs> ale po prostu będzie miał o wiele trudniej niż ktoś, kto żyje w New Yorku. Nie? Więc po prostu tak to wygląda. Kwestia lokalizacji, kwestia genetyki, kwestia po prostu predyspozycji dotyczących wyglądu. No zobacz, prosta kwestia. Ktoś chce zostać modelem. No i jest brzydki, i jest gruby i nie wiem, i po prostu nieproporcjonalny. No będzie miał trudniej niż ktoś, kto po prostu jest ładny. No i tyle, taki jest świat. Jedni są bardziej ładni, wpisują się bardziej w kanony piękna aktualne, inni mniej, są urodziwi, na przykład ktoś ma trądzik na twarzy i tak dalej. Czy to znaczy, że ta osoba nie ma w tym szans? Oczywiście, że nie. Może włożyć mnóstwo pracy, zrobić jakieś operacje plastyczne, zadbać o siebie, o zdrowie, nie wiem, na ten trądzik coś poradzić, wyleczyć się i dalej osiągać jakieś sukcesy w danej dziedzinie. Tylko zobacz, ile ona się będzie musiała szarpać, ile będzie musiała pracy włożyć, podczas gdy ktoś drugi po prostu ma predyspozycję, bo jest ładny naturalnie i jeszcze o siebie zadba i wtedy to jest miażdżąca przewaga, której ta druga osoba po prostu może nigdy nie mieć możliwości wykorzystać. Ten ktoś Kto po prostu nie ma tych predyspozycji, będzie miał trudniej. Czy to znaczy, że będzie miał trudniej w życiu całkowicie? Niekoniecznie, bo on być może powinien robić coś innego, w czym innym będzie lepszy i wykonując mniejszy nakład pracy osiągnie wyniki szybciej i lepiej niż ktoś inny, kto musiałby się po prostu męczyć. Czyli ty dzisiaj się męczysz nad czymś, co komuś przychodzi naturalnie. I tak samo ktoś dzisiaj męczy się nad czymś, co tobie przychodzi naturalnie. Więc trzeba by było znaleźć po prostu, czym to coś jest. Przykładowo też, co jeszcze może być tą nieuczciwą przewagą? Ogólnie w internecie możesz sobie znaleźć to pod nazwą Unfair Advantages. Jest nawet książka o tym. Ale oprócz tego, że jest to lokalizacja, czy jest to kwestia dotycząca wyglądu albo jakiejś genetyki, urodzenia, to może być też kwestia nawet zasobów, które masz, kompetencji, które masz, rodzaju osobowości, które masz. Możesz nawet taka być prozaiczna kwestia, że znasz odpowiednich ludzi lub urodziłeś się w takich kręgach, w którym pewne rzeczy, pewne możliwości są dla Ciebie bardziej dostępne niż dla kogoś innego. I tak jak mówię, podkreślam, to nie znaczy, że ktoś inny nie może w tym osiągnąć sukcesu i że ktoś inny nic nie może zrobić, tylko chodzi o to, że Ty po prostu wykonując 2-3 telefony jesteś w miejscu takim, gdzie ktoś musi dążyć, żeby być powiedzmy 2 lata, nie? Żeby on dostać się do odpowiednich ludzi. Ty po prostu robiąc sobie zdjęcie i nie używając filtrów masz po prostu odbiór taki, że inni ludzie uważają Cię za ładnego, a ktoś inny musi się umalować, musi, nie wiem, zrobić jakieś filtry w Photoshopie, edytować i efekt jest podobny albo gorszy, nie? Rozumiemy, o co chodzi. Ktoś inny chodzi na siłownię 2 lata i wygląda średnio, a ktoś poszedł pobiegać przypadkowo, bo się spóźnił na autobus i już wygląda lepiej, nie? Oczywiście przejaskrawiam teraz, ale rozumiesz, że są kwestie, które po prostu dla kogoś przychodzą z lekkością i z łatwością, bo po prostu taki jest świat i takie jest życie, a są kwestie, które dla ciebie czy dla kogoś innego mogą być po prostu trudne i nawet nie do przejścia, jak w przykładzie z tym koszykarzem. No może być ktoś 1,70 m wzrostu i osiągać sukcesy w koszykówce, ale prawdopodobnie będzie musiał niesamowicie się napracować i mieć dużo szczęścia, żeby w ogóle ktoś mu pozwolił się spróbować i pozwolił pracować. Tymczasem ktoś, kto ma 2,20 wzrostu, po prostu zostanie powołany do koszykarskiej drużyny niemal przymusowo, bo po prostu powiedzą mu, że masz grać w kosza i tyle, nie? W szkole. I po prostu ta osoba, jeśli się tym zainteresuje i wykona taką samą pracę jak ten ktoś, kto nie ma tych predyspozycji, będzie bardzo daleko, bardzo daleko gdzieś tam dalej, nie? Tylko kwestia, czy to gwarantuje jakiś sukces? Niekoniecznie, bo ktoś może być ładny, a nie zostać modelem, ani sławnym aktorem, ani nie wiem, nie zarabiać na tym wyglądzie. Natomiast również ktoś może dążyć do tego, czy Co chcę przekazać? Możesz nie mieć predyspozycji i i tak osiągnąć w czymś sukces i możesz mieć predyspozycję, a i tak nie osiągnąć w czymś sukcesu, jeśli nie wykonasz ciężkiej pracy. Więc to, żeby było jasne, ktoś, kto wykona ciężką pracę, zawsze może odnieść sukces w czymś. Ktoś, kto nie wykona ciężkiej pracy, a ma predyspozycję, również może nie osiągnąć w tym sukcesu. Ale co jest najważniejsze, jeżeli osoba znajdzie swoją nieuczciwą przewagę, swoje predyspozycje, swój talent i do tego wykona ciężką pracę w tym aspekcie, no to jest nie do zatrzymania, bo wtedy osiąga znacznie więcej niż wszyscy inni, nie? Znacznie więcej niż ten, kto ma tylko talent, a nie zrobi ciężkiej pracy i znacznie więcej niż ten, który nie ma talentu, ale tą ciężką pracę wykona, bo po prostu ta ciężka praca będzie takim kręceniem się w kółko i będzie żmudna. Do zrobienia, ale żmudna. Jak znaleźć tą swoją nieuczciwą przewagę? Jak w ogóle zacząć jej szukać? Pierwszą rzeczą, którą się zastanów, co przychodzi Ci lekko, a inni się męczą, żeby to zrobić. Być może jesteś w stanie już na ten moment zauważyć coś, co po prostu Ty robisz z łatwością i z lekkością, a inni się męczą. I uwaga, to nie musi być coś, co robisz z łatwością i lekkością od zawsze. To może być coś, co wynika z Twoich kompetencji i doświadczenia, które nabyłeś w latach swojego życia. Czyli przykładowo zajmuję się czymś od 10 lat, wychodzi mi to dobrze, więc to jest w tym momencie moja nieuczciwa przewaga. Nie chodzi o to, czy ja mam do tego talent, czy nie, bo na tym etapie to już nie ma znaczenia. Na tym etapie znaczenie ma to, że ja mam ogromne doświadczenie i mogę to wykorzystać jako moją nieuczciwą przewagę. Ktoś, kto robi to od roku, nawet jeśli ma talent, prawdopodobnie jest dla mnie gdzieś tam dużo niżej, nie? Czyli może to być Twoja kompetencja, może to być Twoja predyspozycja, Twój sposób myślenia. Z czym zwracają się do Ciebie ludzie, o co Cię pytają, o jakie rady Cię proszą, z czym sobie nie radzą i na przykład mówią, a jak Ty byś to zrobił? Być może pojawiają się w Twoim życiu takie pytania. Być może gdzieś tam w internecie jesteś na jakichś forach, na jakichś grupach i na przykład konkretne problemy ludzi dla Ciebie są proste do rozwiązania. Przykładowo widzisz jakieś pytania na tych czatach, na grupach i ktoś ma problem, a Ty po prostu jesteś w stanie mu króciutko doradzić, nie? Przykładowo w przerwie między posiłkiem a robieniem czymś bierzesz sobie telefon, scrollujesz, patrzysz, o tu gość się z czymś męczy i na przykład jeśli odpisujesz mu na takie rzeczy, dla Ciebie one są proste, to to jest gdzieś tam ta Twoja nieuczciwa przewaga. W tym momencie możesz zacząć się zastanawiać, dlaczego dla kogoś jest to trudne, a dla mnie jest to proste. Być może tutaj w tym miejscu mogę poszukać, jaki to jest obszar działania. Być może po prostu dobrze mi się pracuje z ludźmi, a być może mam jakąś wiedzę, a być może mam jakieś predyspozycje, zrozumienie lepsze danych tematów, co mogę wykorzystać właśnie na swoją korzyść. Kwestia lokalizacji, kwestia wyglądu, kwestia znajomości, kwestia kompetencji, to już mówiłem, kwestia dotycząca nawet języka. No, jeżeli ktoś mówi w języku angielskim jako, znaczy już nawet nie mówię jako o języku ojczystym, ale jeśli ktoś po prostu mówi w języku angielskim, to już w tym momencie masz dostęp do większej części rynku niż ktoś, kto mówi tylko w Twoim języku, nie?
Jeżeli ktoś mówi w kilku językach, to już ma nieuczciwą przewagę nad wszystkimi innymi, którzy w tych językach nie mówią. Czy to znaczy, że ta przewaga coś zagwarantuje? Prawdopodobnie nie. Czy to znaczy, być może za kilka lat w ogóle nie będziemy potrzebowali znać języków, bo wszystko będzie tłumaczyć w czasie rzeczywistym sztuczna inteligencja, ale póki to się jeszcze nie wydarzyło, to język jest już nieuczciwą przewagą. Wiedza biznesowa jest nieuczciwą przewagą, tak zwane know-how, że znam sposoby, wiem, jak poukładać pewne procesy, mam sprawdzone systemy, to jest moja nieuczciwa przewaga. Ktoś się kręci w kółko, nie wie jak, a ja wiem jak, więc już mogę tutaj konkurować z tą osobą lub mogę wykorzystać nieuczciwą przewagę moją po to, żeby nauczyć tę osobę swojej wiedzy za kasę. I to jest sposób na robienie biznesu. Czyli możemy po prostu poszukać tych elementów, gdzie coś mi przychodzi z lekkością, a ktoś inny się męczy i możemy zastanowić się, co ja takiego wiem, co ja takiego umiem, co ja takiego rozumiem, co przychodzi mi z łatwością, a ktoś inny gdzieś tam się sili, nie wie, nie zna, wymyśla, próbuje i niestety mu nie wychodzi, a ja robię to od niechcenia i okazuje się, że umiem. I jeszcze jedną taką rzeczą, która Ci może pomóc w zlokalizowaniu tego, to jest coś takiego jak test osobowości. Mnóstwo jest testów osobowości w internecie. Jeden, który Ci polecam, to jest 16 Personalities, 16 osobowości. Jest to test, który kiedyś robiłem i był ok. Natomiast ja robiłem też kiedyś takie testy Wealth Dynamics Rogera Hamiltona i one były płatne, teraz są chyba płatne, chyba kilkaset dolarów to kosztuje. Dla mnie uważam, że każdy ułamek centa, który wydałem wtedy na ten test, jest wart tego, co wydałem. I już się dawno zwrócił, więc warto by było się zastanowić nawet nad jakimś płatnym testem osobowości, bo takie testy od razu Ci pokażą, gdzie są Twoje słabości, gdzie są Twoje mocne strony i kiedy sobie to wszystko przeanalizujesz i zastanowisz się, czy rzeczywiście tak jest, to zauważysz, że rzeczywiście robienie pewnych rzeczy może okazać się dla Ciebie właśnie takim czymś jak dla tego gościa, który ma 1,50 m, próbowanie być gwiazdą koszykówki. Spoko, mogę próbować, ale czy nie lepiej byłoby w tym czasie spróbować coś innego, gdzie na przykład okazuje się, że ten człowiek, który ma 1,50 m jest świetny, dajmy na to, nie wiem, łatwo mu przychodzi programowanie, nie? Czy on nie powinien pójść w programowanie zamiast w grę na koszykówce, albo okazuje się, że świetnie rymuje, więc może <laughs> powinien zająć się, nie wiem, rapem albo pisaniem wierszy. Czy po prostu pójść cokolwiek innego, a nie skupiać się na tym, na walczeniu z samym sobą, na walce z wiatrakami, która od razu już sprawia, że no, jestem przegrany gdzieś tam na starcie i próbuję oszukać to ciężką pracą, gdzie ciężka praca jest spoko, ale kiedy wkładasz ją w odpowiednim jakby to powiedzieć, w odpowiednim miejscu, czyli mogę przyłożyć drabinę do budynku i wychodzić po niej, ale jeśli przyłożyłem ją do złego budynku, to dalej gówno osiągnę, nie? Dobrze by było po prostu przyłożyć ją najpierw do właściwego budynku, dopiero potem po niej wychodzić. I takie testy osobowości, czy takie zastanowienie się, w czym jestem rzeczywiście dobry, w czym jestem lepszy od innych, co jest taką moją nieuczciwą przewagą, to jest właśnie przystawianie drabiny do budynku. Jeśli ją dobrze przyłożysz i wtedy wykonasz ciężką pracę, no to po prostu będziesz znacznie dalej niż mógłbyś być. I do tego chciałem Cię dzisiaj zachęcić i zainspirować. I to był kolejny odcinek serii Daily 360. Jeśli Ci się podobało, to zostaw łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. No i widzimy się jutro w następnym odcinku. Trzymaj się, hej!